Cześć, dzień dobry. Witamy w Polskim Radiu Londyn. Jesteśmy na festiwalu w Sopocie, Super Hit Festival Polsatu. Przed chwilą Varius Manx zagrało. Niestety tylko dwa utwory, mało, ledwo się mogliście rozpędzić. No, a powiedzcie mi, czy zastanawiacie się jeszcze teraz, co byście robili, jakbyście nie robili muzyki? Czy jest jakiś w ogóle, mieliście jakiś plan B?
Ja byłbym księdzem.
Naprawdę?
Tak, takie miałem marzenia, ale potem marzenie mi się, jak byłem bardzo małym dzieckiem.
Ale ty serio to mówisz?
Nie, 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 nie. Dzisiejsze sprawy mnie nie interesują. Jak byłem bardzo małym człowiekiem, to chciałem być księdzem, a potem, bo mi się zawsze podobała ta sukienka ich, a potem byłem przez moment w armii, no i obecnie jestem takim tam chyba trochę muzykuję.
Czyli w sumie lubisz się przebierać. Lubisz takie mundury.
Mundury. Lubię mundury, tak, to prawda. Za mundurem, panny ze sznurem, tak.
Ze sznurem.
Mhm.
Ale wiesz co, od razu zobaczyłam cię w takiej koloratce i powiem ci, że pasowałby na księdza, co? Jak myślisz?
No, już głos na tempo.
No właśnie taki do spowiedzi.
Aha, konkretny. Okej.
A powiedz mi, a ty miałaś nawet takie marzenia jako mała dziewczynka, czy...
Nie miałam marzeń zbyt wiele poza śpiewaniem, ale generalnie w dorosłości, jak zastanawiałam się, co mogłabym robić poza śpiewaniem, to chciałabym być taksówkarką. Wozić ludzi.
No ja rozumiem. Tylko, <laughs> a dlaczego właśnie dlatego?
Znaczy mogę powiedzieć taksówkarzem, bo w sumie użyłam świadomie rodzaju żeńskiego, jako że żyjemy w takich trochę pokręconych czasach, ale tak, mogę być taksówkarzem. No to chciałam powiedzieć.
Widzisz, a to patrz, ale to z kolei, bo lubisz samochody, czy to bardziej tak, że lubisz prowadzić, lubisz jechać przed siebie i nie myśleć?
No wiesz, jak jesteś taksówkarką lub taksówkarzem, to nie możesz jechać przed siebie, tylko musisz jechać do konkretnego miejsca. Ale uwielbiam jeździć samochodem, tak, uwielbiam samochody w ogóle. Bardzo, bardzo. Uwielbiam sobie odkręcić okna, czuć wiatr we włosach, jak jadę i puścić piękną muzykę i czuję się wtedy wolna.
A czego słuchasz najczęściej w samochodzie? Jakiego rodzaju muzyki? Ale co to było, heavy metal, czy co to?
Ja nie wiem, wiesz, trudno mi określić, co ja wyraziłam teraz. <laughs> Nie no, słucham, w sumie tak chciałam uniknąć odpowiedzi na to pytanie, no bo w zasadzie słucham muzyki odtąd dotąd, jest tego strasznie dużo i jakby nie...
Ale masz coś takiego, wiesz, to cały czas jakby sobie masz na playbacku taki, wiesz, repete.
And Varius Manx i Kasia Stankiewicz.
Aha. A ty czegoś słuchasz w samochodzie?
Ja? Nie, ja jak jadę z żoną, to słucham żony. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie mówi i czasami nawet śpiewa i mówi, pyta się, czy podoba ci się mój głos.
Ale Basia śpiewa?
Ja mówię, tak, bardzo ładnie śpiewasz. A tak ogólnie to czasami psa słucham, jak jest na tylnym siedzeniu. Generalnie to różnie bywa w aucie, a tak to generalnie, cóż, radio chodzi na full i sprawdzam, co tam jest grane, ale rzeczywiście głównie Classic, RMF Classic, muszę tu wymienić stację, bo tam grają muzykę filmową, muzykę klasyczną i to mi się bardzo podoba.
Widzisz, a tak sobie pomyślałam, czy nie bałabyś się być tą taksówkarką jednak? Słuchaj, bo widziałaś krótki film o zabijaniu na przykład.
Ale wiesz co, ja... No nie, bo jakby nie, ja mam zaufanie do ludzi. Fajnie, nie?
No fajnie mieć zaufanie, tak fajnie, no.
Fajnie mieć zaufanie, tak, fajnie mieć zaufanie, to uważam, że tak. Poza tym ja bym była taksówkarką dzienną. To pewnie ma też wpływ na poczucie bezpieczeństwa, tak mi się wydaje.
Słuchajcie, czyli mieliście plan B, a jakie jest wasze jeszcze takie największe marzenie, czego byście chcieli jeszcze osiągnąć, co byście chcieli osiągnąć?
No to bardzo wiele jest takich marzeń.
Ja przepraszam, bo śmieję się nie z tego pytania, tylko jakby znając drugą stronę, przepraszam, wchodzę ci w słowo, znając drugą stronę mojego kolegi z zespołu Roberta, wiem, co chciałby powiedzieć, a czego nie może powiedzieć, dlatego się śmieję.
Muzycznych i pozamuzycznych.
Przepraszam.
Tajne sekrety, już nie, jak wiesz, jedno było o tym, żeby być księdzem, a drugie spotkać diabła.
Może miała na myśli obecną aferę, która się dzieje w stosunku do niektórych księży, no miejmy nadzieję, i że niektórych, i może to miała na myśli, mówiąc, że zna tutaj moje te potrzeby duchowe, ale generalnie nie, szatańskie tak źle to nie jest.
Same dobre rzeczy miałam. Szatańskie chyba. Dobrze, w sensie to komplement.
Ale myślę, <laughs> że jest tak wiele marzeń, że nie chciałbym tutaj się nad nimi rozwodzić. Ja po prostu myślę, że spełniajmy się w zdrowiu i w kontynuacji tego, co robimy, bo 30 lat wytrwać w tym zawodzie, tak bardzo pięknym i zarazem niesprawiedliwym, bo subiektywnym, to jest już sztuka.
No
I to nam się chyba udało. I to jest piękne. I jak będzie coś dalej, mówię za siebie, to będzie fantastycznie. A jak nie, no to wtedy będę księdzem.
widzisz, zawsze, zawsze masz ten plan B.
Co mam powiedzieć?
No właśnie, o marzeniach. O marzeniach. Jakie masz jeszcze takie, ale takie może będziesz w stanie powiedzieć takie prawdziwe, nie musi być jakieś wielkie.
A może nie, ja nie umiem nieprawdziwie. Moje marzenie, takie pierwsze z brzegu, które wyciągnę, to jest takie, żeby czerpać bardzo duże korzyści emocjonalno-ekonomiczne z zawodu, który wykonuję przynajmniej do 95 roku życia, a potem oddam się innej dziedzinie sztuki. To są moje <laughs> najbliższe marzenia.
Ambitne, ambitne, to znaczy, no tak, no nie no, że tym 95 rokiem, tak wiesz.
Ambitne? To jest właśnie nie, to nie jest jeszcze ambitne, bo metryka nie ma żadnego znaczenia, a czas działa na naszą korzyść.
No. Nie no tak, no, tylko że właśnie, wiesz, bo moja ciocia ma 100 lat, więc ja wiem, jak się po prostu, jak ciężko wejść na scenę w tym wieku, nie? Po prostu.
Ale to będziemy wozili Kasię.
Będziemy tak?
Oczywiście.
No.
Dwóch eunuchów czy trzech i będą lektykę mieli i będą po prostu wnosić Kasię.
Ja na przykład myślę, że też będę miała osobę od wkładania szczęki, od tlenu za kulisami.
Od wycierania tofi, no i spod nosa i jeszcze musi być ktoś, kto będzie mi włączał prompter, bo prawdopodobnie nie będę pamiętać tekstów. Ale resztę głos będzie, głos będzie. Ciało się jakoś utrzyma, nie? Zbotoksujemy i postrzywamy.
A my będziemy mieli sosnowe deski przygotowane, bo gdyby ktoś na przykład w trakcie koncertu zmarł, to od razu bierzemy stolarza, zbija to wszystko i...
Kojtnął na tym? A ty udzielisz... A ty zrobisz pogrzeb, nie? Będziesz księdzem, to zrobisz tam od razu ten.
O właśnie, na scenie, no jak na scenie byście zeszli, no to <laughs> tak, od razu.
Jak ekonomicznie wszystko. Uważam, że jest to jeden z ciekawszych wywiadów, jakich udzielamy.
Dokładnie tak.
No więc...
My jesteśmy w dobrej formie, bo jesteśmy przed urodzinami, a bliźniaki wtedy wchodzą w jakąś taką fazę bliźniaczo-dziwaczną i tak mówimy, co myślimy i to jest ten.
A, jesteście oboje pod bliźniakami jesteście, tak?
Jedno jajowi.
No tak, to jest teraz ten maj, no maj też właśnie to powiem. No życzę wam tego właśnie, żeby to się spełniło, <laughs> to wasze marzenie, żebyście byli tak długo na scenie
Okej.
Okay.
i tego właśnie, no ale nie, no nie, bez, żebyś nie musiał robić tego, tak.
Bez tych sosnowych, ale to... Tak, ale to już mówiliśmy po 95 roku, także spokojnie.
Tak.
No, spokojnie.
Więc,
Ale to zależy dla kogo 95, no bo my jesteśmy, to dla ciebie już
Dla ciebie 95 to dla mnie 100,
no właśnie, on już
100.
117, więc mogę spokojnie o sosnowych mówić.
musi, wiesz,
117.
a jeszcze ma pogrzeb, prawda, odprawiać ma mszę jeszcze.
O Jezu,
<laughs> Swoją.
117. Priam, priam.
No widzisz. No masz wymagania masz, no.
To pijam.
No.
Ej, ale myślisz, że jak będziesz miał 117, to będziesz grał na instrumencie jeszcze jakiś?
Okej, dobra. Instrument chyba na mnie będzie grał wtedy.
Myślisz, że w ogóle instrument będzie działał? O Boże, do widzenia, do
Dobra, nie wchodźmy już w te tematy. Dziękuję, do widzenia.
No, że sobie wyobraziliście sobie to, już macie to przed oczami, widzę, no.
widzenia. Musimy skończyć tę rozmowę.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Bardzo przepraszamy za te uczciwe <laughs> wypowiedzi.
Dziękuję. Stek bzdur, ale taki wywiad może wam się spodobać.
No. A może pozdrówcie jeszcze Polskie Radio Londyn, tak na koniec.
Polskie Radio Londyn, serdeczne pozdrowienia od Varius Manx.
I Kasi Stankiewicz.
O, dziękuję.
O, prosimy bardzo. Dzięki, cześć. Hej, interesują cię gwiazdy? Nie wstydź się, bo mnie tak. Dlatego chciałam cię zaprosić za kulisy życia ciekawych ludzi, świata muzyki i srebrnego ekranu. Pytasz kiedy? W każdą środę o 21:00 w Polskim Radiu Londyn w programie Gwiazdy Niki. Gwiazdy Niki!